Proszę o powstanie i uczczenie minutą ciszy wszystkich naszych zmarłych kolegów w ubiegłym sezonie. Bitte eine Minute Stille, um die Verstorbenen zu ehren. Dziękuję. Danke. E, teraz poproszę na scenę prezesa Polskiego Związku Skata Henryka Brzoskę. Ich bitte an die Bühne. Henryk Brzoska, prezydent Polnische Skatverband. E, proszę na scenę prezydenta I S P A World, Rainer Grünert. Ich bitte auf die Bühne. Und, i proszę na scenę sędziego głównego zawodów Jana Malkusza. Teraz oddaję głos prezesowi Polskiego Związku Skata Henrykowi Brzosce.
Panie, panowie, chciałem przywitać wszystkich przybyłych na tą dzisiejszą uroczystość. Jest to uroczystość, jest to święto Polskiego Związku Skata, święto nas, szkaciorzy. Uważam, że tutaj zebrała się nasza, nasza polska elita graczy, z którymi chcą się zmierzyć nasi, nasi przyjezdni goście. Ale w pierwszym rzędzie chciałem przywitać ubiegłorocznego mistrza Polski, kolegę Władysława Maziarczyka. Akurat wchodzi. Chciałem, chciałem bardzo serdecznie przywitać przybyłych, przybyłych przedstawicieli I S P A World, kolegę, kolegę, przyjaciela i szefa Międzynarodowej Federacji Skatowej Rainera Grinerta. Chciałem, chciałem przywitać wiceprezydent I S P A World, koleżankę Rositę Rothauser. Chciałem tutaj jeszcze przywitać kolegę, który przyjechał do nas z Belgii, kolega Freddy Becker.
Panie, panowie, chciałem oddać głos szefowi I S P Y World, koledze Rainerowi Grinerowi.
Drodzy przyjaciółki Skata, drodzy przyjaciele Skata. Witam Was bardzo serdecznie w imieniu I S P A World. Po pierwsze gratuluję Henrykowi Brzoska za ponowny wybór na prezydenta P Z Skat. Ich freue mich ganz besonders, dass wir hier zur diesjährigen polnischen Skatmeisterschaft eingeladen wurden und mit Rosita Rodehüser hier dran teilnehmen dürfen.
Cieszy się, że może brać udział w naszych mistrzostwach razem z Rozytą i myśli, że to będzie wspaniałe przeżycie.
Es ist uns eine Ehre, unter den besten polnischen Skatspielerinnen und Skatspielern mit euch um den Titel des polnischen Meisters, den wir natürlich nicht ergreifen dürfen, kämpfen zu dürfen.
Jest honorem dla nas, że możemy z wami, najlepszymi polskimi zawodnikami, grać w Mistrzostwach Polski.
Ganz besonders möchte ich mich bei Henryk Brzoska für die langjährige, wirklich angenehme Zusammenarbeit bedanken, die zwischen der I S P A Polen, dem polnischen Skatverband und der I S P A World herrscht. Vielen Dank noch einmal, Henryk.
Chciałbym szczególnie podziękować za długą współpracę, długoletnią współpracę z, z naszym prezesem Henrykiem Brzoską. A co jeszcze było?
Dankeschön.
I serdecznie dziękuję.
Lucek, Lucek, poproś zarząd.
A teraz jesteśmy po niedawno odbytym zjeździe Polskiego Związku Skata i proszę na scenę obecnych tu członków Polskiego Związku Skata, e, e, Zarządu Polskiego Związku Skata. I bitte um die Bühne Vorstand der Polnische Skatverband. E, to by był obecny tu. Prezes, prezesem jest Henryk Brzoska, wiceprezesem obecny tu Łucjan Cebula, skarbnik, e, skarbnik Henryk e, Witkowski, sekre-, Tadeusz Witkowski, sekretarz Jan Rusin oraz członkowie zarządu pan Kołodziejczyk Krzysztof i Czypionka Piotr. I Jan Faruga jeszcze oczywiście. Bardzo bym prosił.
A teraz proszę powstać do hymnu.
Dziękuję bardzo. Panie, panowie, dwudzieste ósme Mistrzostwa Polski w skacie uważam za otwarte. Jeszcze raz chciałem życzyć wszystkim dobrej karty, niech wygra najlepszy. Dziękuję bardzo.
Panie prezesie, znowu gościmy na Mistrzostwach Polski, tym razem kategoria ogólna. Jakie zasady obowiązują?
W kategorii ogólnej obowiązują zasady cztery serie po trzydzieści sześć rozdań. Pierwsza, druga seria jest z losowania, natomiast trzecia i czwarta seria są tak zwany play-off. Według zajętych miejsc od jeden do stu dwudziestu do stolików zasiadają.
Są zasady play-off, czyli później gra się z zajętych miejsc, ale może się tak zdarzyć, jak choćby z naszymi juniorami tydzień temu, że zagrali przy jednym stole, a są z jednego klubu. Tu jest możliwość przesuwania zawodników.
Więc jest możliwość przesuwania. Jeżeli dwóch zawodników przykładowo Grałoby na stole numer jeden, czyli od o numer jeden, dwa, trzy, cztery, to ten z niższą pozycją jest wycofywany na stolik numer dwa z numeracji pięć, sześć, siedem, osiem.
Żeby uniknąć gry z jednego klubu zawodników.
Dokładnie tak, żeby po prostu było to fair, uczciwe i sprawiedliwe, żeby ktoś przez złe wybicie, czy obsłużenie koloru, czy, czy jakieś, w jakiś inny sposób nie był posądzany, że, że grają na spółka.
I bardzo ważne, impreza dwudniowa.
Tak jest, bo pierwsza szesnastka kwalifikuje się do finału. W finale jest pięć serii po trzydzieści sześć rozdań. Jest to o tyle sprawiedliwe, że każdy gra z każdym. Ma ta możliwość przy tych pięciu seriach po trzydzieści sześć rozdań.
Mamy stu dwudziestu zawodników, ale jest też pula tak zwana prezesowska.
sto dwadzieścia osób gra w finale z różnych klasyfikacji. W tym są zarezerwowane cztery tak zwane dzikie karty i z tych dzikich czterech miejsc dziś skorzystali prezydent I S P A World z, z, ze skarbnikiem panią Rositą. Oprócz tego jest prezes Belgijskiego Związku Skatowego.
Oni uczestniczą w grze i przy ich stoliku gramy po niemiecku.
Oczywiście wszelkiego typu zawody międzynarodowe, typu Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata, czy nawet jak zawodnicy polscy uczestniczą gdziekolwiek na świecie w zawodach skata, obowiązuje język niemiecki.
Widziałem u, u pani skarbnik, że ma swoją listę niemiecką, ale jej nie używa.
No bo pani skarbnik rozgrywa mecze w Polsce już po raz któryś, więc jest do list polskich przyzwyczajono. Czym się różni lista polska od listy niemieckiej? Na liście niemieckiej nie ma, nie ma pisania, jeśli chodzi o wysokość licytacji. Natomiast lista polska to posiada. Niemcy twierdzą, że to ten, który pisze A i C, żeby był bardziej skupiony na grze, więc wyeliminowali wysokość licytacji. Natomiast lista polska to ma, bo to bardzo dużo pomaga, jeżeli zostało wylicytowane przykładowo wysokość czterdziestu sześciu, a zawodnik długo myśli i potem za niżo gra, no to jest udowodnione, że licytował czterdzieści sześć, więc musi się dostosować z grą do licytacji wysokości licytacji czterdziestu sześciu.
Na tegoroczne Mistrzostwa Świata pojedzie więcej zawodników z, z tego tytułu, że są u nas w kraju, ale niektórzy pojadą po raz pierwszy. Trzeba przypomnieć, jakie tam obowiązują zasady.
No więc tak jak już na, na początku było tu powiedziane, obowiązuje język niemiecki, jeśli chodzi o gra w skata i ci zawodnicy, którzy pojadą pierwszy raz na, na taki turniej, turniej tej rangi, będą zaopatrzeni w licytację w języku niemieckim.
Korzystając z tego, że, że jest tu również prezydent I S P A, kto będzie obsługiwał ze strony technicznej w formie liczenia punktów kart, zliczania stolików?
Więc strona techniczna zawsze należała do, do I S P World, czyli za ta, za ta strona była I S P World odpowiedzialna za te wszystkie, za komputery, za, za listy, za obsługę, jednym słowem.
Jesteśmy na indywidualnych mistrzostwach Polski, kategoria ogólna. Tych kategorii jest więcej, ale wcześniej tak nie bywało.
Oczywiście, związek powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, ale zanim związek jeszcze powstał, nasi działacze, założyciele związku postanowili już zorganizować mistrzostwa ligowe, indywidualne, nawet i pucharowe. I w tym pierwszym momencie stworzono cztery ćwierćfinały po dwieście zawodników, z których awansowało po stu najlepszych połowa do półfinału, kolejna połowa z tego po dwieście, to znaczy po sto awansowało do finału, dwieście uczestniczyło w pierwszym finale indywidualnych Mistrzostw Polski, który odbył się w Jastrzębiu. No, tu jeszcze można dodać, że akurat mistrzem pierwszym został zawodnik, który dostał się z listy rezerwowej, pan Cywis Teodor, który oczywiście jest tu obecny na tych mistrzostwach. Również to był pierwszy mistrz Polski. Następnie to tak było przez cztery lata. Później nasi działacze zauważyli, że mamy wśród siebie w naszym gronie również kobiety i postanowiono utworzyć kategorię kobiet, a więc wtedy już były mistrzostwa jak gdyby mężczyzn i kobiet odrębnie. Potem dołączono do tego kategorię juniorów, bo zauważyliśmy, że mamy wśród siebie grono młodych zawodników, a należy ich uhonorować troszeczkę inaczej, żeby w własnym gronie rozegrali mistrzostwa. No, w tej chwili ewolucja ma, związek liczy dwadzieścia siedem lat, a więc to już jest kawał historii. No, doszliśmy do tego, że rozgrywamy mistrzostwa w kategoriach juniorów, kobiet i seniorów. To są takie trzy kategorie, które były rozgrywane, a i oczywiście kategoria ogólna. Ta kategoria ogólna to jest, rozgrywamy mistrzostwa po kwalifikacjach. I czym są kwalifikacje? Kwalifikacje, turnieje kwalifikacyjne są to e, turnieje z cyklu Grand Prix Polski, tam zdobywamy punkty Grand Prix, one nas kwalifikują, uczestników tych turniejów kwalifikują na liście i czołówka e, listy Grand Prix z poprzedniego sezonu uczestniczy w e, finale indywidualnym Mistrzostw Polski w sezonie następnym, a więc to jest czołówka z sezonu dwa tysiące jedenastego, dziś gra na tych mistrzostwach.
Proszę o przywitanie wiceministra gospodarki, pana Tomasza Tomczykiewicza. Jak zawsze my, jako szkaciorze, wiemy, że on jest naszą ostatnią deską ratunku, zawsze pomoże. Cóż tu dużo gadać. I możemy powiedzieć dzisiaj, że obiecał nam pan Tomasz Tomczykiewicz, że obejmie patronat nad e, mistrzostwami e, świata, które e, odbędą się u nas e, we Wiśle, także... No w Karpacz, przepraszam, we Wiśle były Mistrzostwa Europy, przepraszam. To jest raz. I jeszcze chciałem poprosić na scenę właściciela, współwłaściciela e, Tawizji, telewizji, która, która nas pokazuje od paru lat. Prosimy bardzo. Chcąc wykorzystać bytność tych panów, ja może poproszę najpierw pana Tomasza o parę słów.
Przepraszam, że przeszkadzamy w grze, bo to przecież najważniejsze wydarzenie w roku dla państwa, Mistrzostwa Polski, także życzę dobrej gry i, i dobrej atmosfery przez te dwa dni. Myślę, że słoneczna pogoda i też przyjazny Śląsk zawsze mile was tu wita. Tak jak pan prezes powiedział, staram się wspierać Szkata, no to jest dla nas ważna gra dla Śląska, także życzę wszystkiego dobrego, dobrej gry.
Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Ja, ja chciałbym y, zapowiedzieć też, że niedługo powstaną dodatkowe programy w naszej stacji, które będą związane y, z, y, z programem, który będzie anali- analizą y, wybranych gier y, y, skatowych, bardzo trudnych, gdzie będą komentarze y, ekspertów, coś takiego na wzór, gdzie inne dyscypliny, że tak powiem, kartowe robią to już. To jest jakby jeden, jeden program, który, który teraz trwają rozmowy z, z Polskim Związkiem Skatowym na ten temat oraz program, który będzie związany z nauką skata i to też, te, też zamierzamy wprowadzić. Niezależnie od tego, że kończymy, dopinamy rozmowy na temat relacji z Mistrzostw Świata, gdzie mamy patronat i będziemy Państwa na bieżąco informować, co tam się wszystko będzie działo. Także będzie to prawdopodobnie będzie to na żywo, a jak nie, to z drobnym jakimś opóźnieniem. Zobaczycie to Państwo, no w zasadzie trwają też rozmowy, żeby w innych, w innych stacjach kablowych, żebyście, żeby jednak wydźwięk tego, żeby, żebyście mogli to zobaczyć, był jak najszerszy. Także cieszę się, że, że, że że Państwo jesteście zainteresowani tym wszystkim, co robimy i chciałbym podziękować za, za wyrazy różnego dobrego słowa, bo docierają do nas przez Związek Skatowy takie, takie, takie słowa. Dziękuję bardzo Państwu.
Panie, panowie, chcąc wykorzystać tutaj bytność pana Tomasza Tomczykiewicza, chcielibyśmy wręczyć puchary za Grand Prix. Jego prosić, żeby wręczył puchary za Grand Prix Polski za ubiegły rok.
Bardzo prosimy na scenę Arek Konowalski. Witam w trybunę Arek, Arek Konowalski.
Poprosimy kolegę Krzysztofa Kołodziejczyka.
Kaszuba Piotr.
Prosimy bardzo.
Pan prezydent I S P A World Rainer Grüner. Jak I S P A World widzi Polskę i jej przygotowania do mistrzostw, do nadchodzących mistrzostw świata?
Die polnische Sektion hat eine hervorragende Arbeit im Rahmen der Vorbereitung für die diesjährige Skatweltmeisterschaft geleistet.
Sekcja Skata Polskiego pod przewodnictwem prezesa pana Henryka Brzoski wykonała wspaniałą pracę, żmudną i dokładną i e, możemy się w dniu dzisiejszym na ich konsekwencje i ich pracę w, w pełni polecić i oddać.
Mit Henryk Broschka und seinem Team können wir uns also auch schon damals in zweitausendfünf, als wir die Europameisterschaft hier hatten, darauf verlassen, dass alles hervorragend klappt.
Jak ocenia poziom gry naszych zawodników? Czy widzi w nim jakiś potencjał na mistrzów świata?
Also bisher ist es erst einmal der I S P A Polen überhaupt gelungen als einzige Sektion, dass ein Weltmeister aus einer Sektion kam, die nicht zu Deutschland gehörte, beziehungsweise nicht Deutschland war.
Sekcja polska i tak i tak, jako jedna jedyna do tej pory wyłoniła ze swoich zawodników mistrza świata w osobie pana Adama Kołodziejczyka i do tej pory była zawsze jedną z najmocniejszych naszych konkurentów.
Mit Adam Kołodziejczyk haben wir in Calpe einen Weltmeister damals gekürt, den es erstmalig von einer anderen Sektion gab. Und dadurch, dass die polnische Sektion diesmal wohl auch die stärkste Mannschaft stellen kann, wird sie auf alle Fälle wohl der deutschen Sektion Konkurrenz machen können, wenn es um den Weltmeistertitel bei der Nationenwertung geht.
Natomiast na Mistrzostwa Świata w Karpaczu, we własnym kraju, wiemy, że wystawili najsilniejszą drużyną i będzie to dla nas bardzo silny i liczący się przeciwnik.
Słyniemy z polskiej gościnności, ale sądzę, że przy stole tego nie było i na tym się skończyło, podejrzewam. Jak potraktowali prezydenta przy stole?
Mit der polnischen Sektion und den polnischen Spielern sind wir hochzufrieden, das muss man einwandfrei sagen.
Jeśli chodzi o polskich zawodników, to niestety tutaj mamy takie małą uwagę, że bardzo, bardzo dużo jeszcze bierze tą grę, tą zabawę za bardzo na serio i przez to reagują nieraz niekiedy bardzo negatywnie.
Es gibt in allen Sektionen Spieler, die das Skatspielen zu ernst nehmen und die manchmal überreagieren. Aber die Gastfreundschaft, die uns hier überall erfährt, insbesondere auch jetzt wieder bei der polnischen Meisterschaft in diesem Jahr, kann man wirklich nur als hervorragend betrachten.
To jest jedyny zarzut co do polskiej sekcji, polskich zawodników.
Es macht unwahrscheinlich viel Spaß und wir kommen sehr gerne hierher.
Natomiast jeśli chodzi o to drugie pytanie, o gościnność Polski, była, jest i zawsze jest wspaniała.